Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Wśród tych, którzy przybyli, aby oddać pokłon Bogu w czasie święta, byli też niektórzy Grecy. Oni więc przystąpili do Filipa, pochodzącego z Betsaidy Galilejskiej, i prosili go, mówiąc: Panie, chcemy ujrzeć Jezusa. Filip poszedł i powiedział Andrzejowi, z kolei Andrzej i Filip poszli i powiedzieli Jezusowi. A Jezus dał im taką odpowiedź: Nadeszła godzina, aby został otoczony chwałą Syn Człowieczy. Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, jeśli ziarno pszenicy, wpadłszy w ziemię, nie obumrze, zostanie samo jedno, ale jeśli obumrze, przynosi plon obfity. Ten, kto kocha swoje życie, traci je, a kto nienawidzi swego życia na tym świecie, zachowa je na życie wieczne. Kto zaś chciałby mi służyć, niech idzie za mną, a gdzie ja jestem, tam będzie i mój sługa. A jeśli ktoś mi służy, uczci go mój Ojciec. Teraz dusza moja doznała lęku i cóż mam powiedzieć? Ojcze, wybaw mnie od tej godziny. Ależ właśnie dlatego przyszedłem na tę godzinę. Ojcze, wsław imię Twoje. Wtem rozległ się głos z nieba. Już wsławiłem i jeszcze wsławię. Stojący tłum to usłyszał i mówił: Zagrzmiało. Inni mówili: Anioł przemówił do niego. Na to rzekł Jezus: Głos ten rozległ się nie ze względu na mnie, ale ze względu na was. Teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie wyrzucony precz, a ja, gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. To mówił, oznaczając, jaką śmiercią miał umrzeć. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Znając tutejszych duszpasterzy obecnych i wcześniejszych, to wiem też, że to, co powiem tutaj w czasie tych rekolekcji, to nie będzie nic nowego. To nie będzie nic, można powiedzieć, czego byście nie słyszeli już przez ostatnie lata. Gdyż Ewangelia jest jedna. Może ubiorę to w inne słowa, inaczej to przekażę, ale właśnie jedno jest pewne, że już coś, że to już gdzieś słyszeliście, że to było mówione. Nie mam zamiaru mówić żadnego wykładu o teologii, o Kościele, o modlitwie, ale chcę podać parę myśli, które gdzieś dla mnie są ważne, z którymi chcę się podzielić, które, jak ufam, będą też dla was zachętą do postawienia sobie pytań, a może do poszukania pewnych odpowiedzi. Ale skoro są to rekolekcje wielkopostne, to najpierw ten akcent wielkopostny. Wiecie, gdybym mógł, gdybym miał taką władzę, to niektórym osobom w okresie Wielkiego Postu zakazałbym różnych umartwień, jakichś dodatkowych modlitw. Zakazałbym tego. Dlaczego? Ponieważ niektórzy z nas, chrześcijan, z okresu Wielkiego Postu zrobili sobie taki poligon, gdzie walczą, można powiedzieć, ze swoimi grzechami, słabościami. Ja więcej teraz się pomodlę, nawet pobożne rzeczy, pójdę na drogę krzyżową, będę codziennie czytał Pismo Święte, a może nie będę jadł słodyczy, a będę się tam umartwiał, będę pilnował, żeby gdzieś tam czymś nie zgrzeszyć. I tak naprawdę w centrum to stoję ja. Ja i moje postanowienia. Ja się będę starał, ja będę robił. Jak mi się uda, to wtedy och, udało mi się ten Wielki Post. Tak, nawet może w nocy wstawałem, by się modlić, mnie się udało. Ja bardziej bym postawił pytanie, czy ten Wielki Post pomógł mi, żeby bardziej kochać tych, których mam obok siebie. Grzechy były, są i będą. Z niektórymi będziemy przychodzić do konfesjonału do śmierci. Trzeba z tym walczyć, tak. Ale możemy zatracić tą walcząc o taką naszą, w cudzysłowie, bezgrzeszność, możemy stracić z oczu tych ludzi, których Pan Bóg stawia nam obok nas.
Zobaczmy, święty Piotr mówił do Jezusa, tak, ja ciebie nie opuszczę, jestem gotów z tobą pójść na śmierć. Zapewniał go bardzo mocno i się go zaparł. Uciekł. A po zmartwychwstaniu, jak Jezus go spotyka, to Jezus nie pyta go, no słuchaj Piotrze, to jak teraz będzie? Nie uciekniesz już następnym razem? Nie będziesz się mnie zapierał? Nie. Nie pyta go nic o nic, o takie rzeczy. Pyta go, czy miłujesz mnie bardziej? Pyta go o miłość. Jezus wiedział, że Piotr jeszcze będzie popełniał błędy. Nawet jak się czyta Dzieje Apostolskie, to widać tam, że święty Paweł musiał go parę razy upominać. Ale pyta go o miłość. Jednocześnie mu pokazuje innych ludzi. Kochasz mnie? Spójrz na tych, których masz tutaj, paś ich. Jakby Jezus sam nam pokazuje, że jakby to jest nasza droga. I teraz ja, troszcząc się o moje życie takie bezgrzeszne, mogę tak naprawdę wpaść w wielką pychę. Modlitwy, umartwienia wielu ludzi już sprowadziły na manowce. Brzmi to, można powiedzieć, pobożnie, że modlitwa, wszystko. Ale ciągle jest pytanie, czy to służy temu, że bardziej kocham? Jeśli nie, to można by zapytać, to po co to? Czemu to służy? Mojemu ego? Jeśli to nie służy temu, że bardziej kocham, to na co to? Żebym ja się czuł lepiej, o, dzisiaj w nocy modliłem się całą godzinę, o, tutaj wstaję rano i czytam Słowo Boże. No i dobrze. Ale co z tego? I faryzeusze to robili. Widzieli prawa, modlili się bardzo dużo, pościli, ale stracili z oczu człowieka, którego Bóg stawiał obok nich. Od lat są organizowane tak zwane ekstremalne drogi krzyżowe. Tam nie jestem ich zwolennikiem, chociaż lubię wędrować, ale tak jak moim współbraciom w seminarium to już mówiłem, to dla mnie ekstremalne to jest życie z drugą osobą na co dzień i uczenie się kochania tej osoby. Bo co z tego, że ja przejdę 10, 15, a może 40 kilometrów. O, przeszedłem, jaki to jestem mocny. Wielu ludzi może jest słabych fizycznie, nie jest w stanie pójść, przejść, a ja przeszedłem. Ale czy to sprawiło, że bardziej kocham? Ekstremalne naprawdę jest życie z drugim człowiekiem i uczenie się kochania go.
I może zamiast takiej drogi krzyżowej, to nie jest to, że ja jestem przeciwko nabożeństwom, modlitwom czy umartwieniom, bo sam podejmuję czasami różne takie rzeczy, ale zobaczmy, a może Pan Bóg by chciał mi powiedzieć: zobacz, twoją drogą krzyżową będzie to, że poświęcisz więcej czasu dla tej osoby, która jest obok ciebie, dla męża, dla żony, może dla rodziców, może dla dzieci. Ucz się ich kochać. A może masz do kogoś żal i pielęgnujesz go w sercu i ciężko tobie to zostawić, bo gdzieś ktoś ciebie skrzywdził. I może to będzie twoja droga krzyżowa, że razem ze mną nią przejdziesz, że zadzwonisz do kogoś, z kim ty możesz zerwać kontakt, albo ktoś z tobą, bo gdzieś poraniliście siebie. Może gdyby Jezus dzisiaj tu do nas przyszedł, tak jak do świętego Piotra po zmartwychwstaniu, to może właśnie by nie pytał nas o to, czy już nie będziesz popełniał, popełniała tego czy tamtego grzechu. Bo On wie, że będziemy. Że to się nie jest tak, że o tak dzisiaj hop, powiem sobie, że nie będę ranił tych osób, które są obok mnie. Będziemy ranić. Ale On pyta, czy będziesz starał się kochać, będziesz chciał, czy chcesz kochać bardziej. Bo tak naprawdę, jak patrzymy, to jest to wpisane w naszych sercach. To u proroka Jeremiasza dzisiaj było czytane. Umieszczę swe prawo w głębi ich jestestwa, wypiszę na ich sercach. I to, co jest w nas, to jest pragnienie miłości. Czasami nie potrafimy, jest to trudne, ale Wielki Post, czy nie powinien być przypomnieniem sobie, że ja powinienem, że chcę próbować bardziej kochać. Może mi to nie wychodzić. Raz, drugi, dziesiąty. Ale to nie mają być ćwiczenia dla ćwiczeń. To nawet takie pobożne ćwiczenia nie mają być, że ja teraz wezmę i sobie będę więcej się modlił, czytał. A może faktycznie moim umartwieniem będzie to, że będę się uczył codziennie przebaczać tej osobie, która mnie zraniła. Osoby, które się pobierają, które tak realnie patrzą na siebie, to wiedzą, że ta druga osoba nie jest idealna, że czasami będzie trudno, ale chcą być razem, chcą próbować, chcą uczyć się kochać i razem, że tak powiem, się nawet zestarzeć właśnie w tej walce o miłość. I dlatego to jest ta pierwsza myśl, którą zostawiam wam dzisiaj, którą tak proszę, spójrzcie w wasze serca, czy ten Wielki Post przyczynił się i przyczynia się do tego, że bardziej kochacie. Że bardziej kochacie tych, których Pan Bóg wam postawił na drodze. Nie gdzieś dzieci daleko w Afryce, w Kazachstanie, gdzieś na Filipinach. Nie, bo takich ludzi tamtych jest dużo łatwiej kochać. Ale tych, których macie obok siebie. W domu, w miejscu pracy, w miejscu zamieszkania.
I się może okazać, że to jest dużo trudniejsze niż odprawienie 5 dróg krzyżowych, nawet jak tak zwanych ekstremalnych. Ale to jest pytanie o miłość. Czy bardziej kocham? Bo naprawdę, kiedy spojrzymy w głębie naszego serca, to my sami tego pragniemy. Że chcemy, żeby ktoś nas kochał, ale też chcemy kochać innych. Więc to jest ta jedna myśl. Druga, to jakoś tak przyszła do mnie, jak czytałem i rozważałem tę Ewangelię. W tej Ewangelii jest Jezus pokazany i w pewnym momencie On rozmawia ze swoim Ojcem. Właśnie temat właśnie naszego Ojca w niebie. Wiemy, że Jezus przyszedł po to, żeby nas zbawić. Dla nas umarł na krzyżu, dla nas zmartwychwstał. Tak, to jest prawda. Ale Jezus przyszedł też po to, żeby pokazać nam Ojca, Boga Ojca. No wiemy, że On jest. Często się do Niego modlimy, zwłaszcza mówiąc Ojcze nasz. Ale czy tak naprawdę ten Bóg Ojciec jest obecny w naszym życiu, w naszej modlitwie, w naszym patrzeniu na Kościół, na naszą wiarę? Myśląc o tym, jak Bóg Jezus Chrystus objawia nam Boga Ojca, przychodzi mi na myśl ta przypowieść o miłosiernym Ojcu i tych dwóch marnotrawnych synach. Znaczy, ten ojciec daje jednemu pieniądze i pozwala mu odejść. Można powiedzieć, pozwala mu iść i żyć według swoich planów, mu zgrzeszyć, ale ciągle kocha. Jakbyśmy tak obrazowo to zobaczyli, to co tak się mówi, że jego serce zapewne krwawiło i bolało go to, że syn odchodzi, ale on go kochał. Mocno też tak to do mnie dotarło, jak jeden z moich przyjaciół opowiadał mi kiedyś, jak miał problemy ze swoją już prawie dorosłą córką, z którą się co pewien czas, którą bardzo kochał, którą się kłócił, bo zaczęła zostawiać Pana Boga, przestawała się modlić, Kościół. I się o to często kłócili, spierali. I w pewnym momencie córka przyszła kiedyś do niego i pyta: tato, a kiedy bym w ogóle zostawiła ten Kościół i wiarę, to czy przestaniesz mnie kochać? I on mówi wtedy, jakby dostał, że tak powiem, takim młotem w głowę. I wtedy zobaczył, że kłóci się z córką, ale on ją naprawdę kocha i nawet jak ona wybierze inną drogę, on będzie ją dalej kochał. I to jej powiedział. Jak on mi to opowiadał, to zobaczyłem w tym taki odblask tej miłości Boga Ojca, który kocha nas, nawet jak my odchodzimy.
On kocha nas i jakby to jest ważne. Czy na przykład jak tu diakon Bartłomiej przeczytał Ewangelię tutaj nam, a złożył u nas śluby wieczyste, przygotowuje się do przyjęcia święceń kapłańskich. Gdyby dzisiaj powiedział, przepraszam za wyrażenie, mam to gdzieś, zostawiam i zgromadzenie, i kościół, i wiarę, odchodzę. To czy byśmy mogli pomyśleć, Bóg go też kocha. Odwrócił się plecami. Ale to jest Ojciec, którego nam pokazuje Jezus Chrystus. Czy właśnie myśląc o Bogu, o Kościele, o moich modlitwach, ja mam przed oczyma obraz takiego Ojca. Często kiedy myślę o Ojcu, który nas kocha, to myślę o takim moim spotkaniu na jednej wizycie kolędowej, jak to na kolędzie, gdzie spotkałem małżeństwo. Syna nie było na kolędzie, syn w tym czasie był w więzieniu. Siedział rzeczywiście za morderstwo. I rodzice nie usprawiedliwiali syna. Wiedzieli, że zrobił rzecz bardzo okropną i że słusznie ponosi karę. Ale to, co mnie uderzyło i do dzisiaj we mnie zostało, jak myślę o tym spotkaniu, ich miłość do tego syna. Wiedzieli, że zrobił rzecz okropną, ale ciągle go kochali. I tak patrzę znowu, skoro człowiek jest w stanie kochać drugiego pomimo okropności, którą zrobił, to czy nie jest to jakiś znowu odblask tej miłości Ojca wpisany w nasze serca? I czy ja tak potrafię spojrzeć na Boga, Ojca, który mnie kocha? Często mówię, że takim sprawdzeniem tego, jak wierzę, to właśnie nie są momenty, kiedy się modlę, kiedy robię wszystko dobrze, ale właśnie kiedy mi coś nie wyjdzie i kiedy upadnę. Czy wtedy po tym upadku ja sam mogę się zwrócić do Niego: Ojcze, Ty mnie kochasz. Jezus, kiedy się modlił, to rozmawiał ze swoim Ojcem. I teraz, czy ja do Niego czasami właśnie się zwrócę w tym momencie, może bardziej tak nieformalnie, nie Ojcze. Tak się jak się kiedyś zwracano, Ojcze, Matko, czy Pani Ojcze, Pani Matko. Ale do rodziców często się mówiło mamo, tato, mamusiu, tatusiu. I to jest ten nasz Bóg, który jest naszym tatą. Czy spróbowałem kiedyś do Niego powiedzieć tato, tatusiu?
Ciekawa rzecz, modlimy się do wielu, do Pana Jezusa, do Ducha Świętego, do Maryi, do świętych. Często ja tak, to jest moja obserwacja, nie prowadziłem żadnych badań, ale że łatwiej nam powiedzieć do Maryi mamo, ale gdzieś Bóg Ojciec, Tato, gdzieś to nam ucieka. I mi się to spodobało, jak jeden z księży, to już dawno słyszałem, powiedział, że Bóg Ojciec to jest taki Bóg zapomniany. Wiemy, że jest. Modlimy się do Niego. Może niektórym z nas trudniej to przyjąć, może mieliśmy sami jakieś takie negatywne doświadczenia braku miłości ojca czy matki w naszym życiu, ale Jezus, pokazując nam Boga, pokazuje właśnie nam kogoś, kto nas kocha, można powiedzieć, szalenie, do szaleństwa. I tutaj jakby wracając do początku, dla Boga, dla nas, jak powiedzmy, w tej chwili nie jest najważniejsze, żebyśmy kochali Pana Boga. Uważam, że to nie jest pierwsze. To, żebyśmy nie jest pierwsze to, żebyśmy dla Niego coś robili. Więcej się modlili, pościli, byli grzeczni. Nie. Myślę, że pierwszą rzeczą jest to, żebyśmy przyjęli to, że On nas kocha, kiedy nawet my upadamy, kiedy my odchodzimy. Bo czasami niektórzy, którzy się bardzo starają, są w różnych wspólnotach, ludzie się modlą i coś im nie wychodzi, to mają taką potem złość nawet do siebie. No jak ja mogłem znowu tak zrobić? Jak mogłem się zachować znowu jak taka świnia? Dlaczego to zrobiłem? Zrobiłam. I wtedy w centrum jest człowiek z jego grzechem, a nie ten ojciec, który kocha, który chciałby przygarnąć i powiedzieć: słuchaj, ja kocham ciebie, właśnie takiego, taką. Nieważne, że ty sobie już nie radzisz z tym grzechem, z tą słabością, ja jestem tym ojcem, który ciebie kocha. Pewnie z wielu z was widziało taki obrazek, czy w swoim życiu, czy gdzieś w znajomych, bliskich. Ja też nieraz widziałem, ale to myślę na przykład teraz o mojej siostrze, jak jej syn, nie wiem, tam miał kilka lat, coś złego przeskrobał, no musiała go na niego nakrzyczeć. Może nie musiała, ale nakrzyczała. On wiedział, że zrobił źle i zaczął płakać, bo faktycznie zrobił źle. I to, co mnie potem ujęło w tym, jak na to patrzyłem, bo akurat byłem wtedy u nich, on płakał, ona na niego krzyczała, a on szedł do mamy i się do niej jeszcze wtulił. On wiedział, że mama go kocha. Pomimo tego, że coś zrobił, że czasami że na niego krzyknęła. I teraz to jest nasz ojciec. Czy taki ojciec jest obecny w moim myśleniu, w moim życiu? Bo znowu, wracając do tego, co mówiłem o początku, Wielkim Poście, ja mogę znowu wziąć, podjąć, co dla Pana Boga zrobię, co zrobię dla innych. A może Pan Bóg by chciał powiedzieć, ty nie rób nic. Ty najpierw przyjmij to, że ja ciebie kocham, nawet jak nic nie będziesz robił.
Nieraz pewnie widzieliście rodziców z maleńkim dzieckiem na rękach. Przecież takie dziecko nic nie zrobiło, żeby, można powiedzieć, zasłużyć na miłość. Po prostu jest. Jezus mówił kiedyś, jeśli nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do królestwa. A może chodziło, że ja mam być kimś takim, kto już wie, że to nie moje zasługi są ważne, tylko miłość Ojca, ja tylko muszę ją przyjąć, wtulić się w Niego. Muszę pomyśleć o Nim tak, to jest mój tato. Spróbujcie pomodlić się czasami do Niego, tato, tatusiu. Zobaczyć, czy to będzie wam łatwo powiedzieć. Czy w ogóle postawić sobie pytanie, czy ten Ojciec nasz, który nas kocha, którego objawia nam Jezus w swojej miłości. Bo do tego samego Filipa, który dzisiaj mówił do Jezusa, że inni chcieli go zobaczyć, on kiedyś powiedział: Filipie, kto mnie zobaczył, zobaczył i Ojca. On przyszedł właśnie pokazać nam Ojca, że ten Ojciec jest właśnie pełen takiej właśnie miłości, która nie czeka najpierw na to, żebyśmy my coś dla nich zrobili. On nie mówi: słuchaj, będę cię kochał, jak będziesz bez tego, jak ci się uda zrezygnować z tego czy z tamtego grzechu. Nie. On mówi po prostu kocham. Tak po ludzku patrząc, to jest naprawdę miłość głupia. Ale tak samo jak ta głupia jest miłość, że rodzice kochają to maleństwo, które jeszcze nic nie zrobiło dla nich. A tylko, że tak powiem, mają przy nim, muszą wstawać, muszą przewijać, muszą w nocy wstawać, muszą karmić. I można powiedzieć, żadnej radości. No facet nie pójdzie z takim maleństwem zagrać w piłkę, nie. Ale kocha. Bo to jest odblask tego, co Pan Bóg chce nam pokazać właśnie o sobie, o Ojcu. I dlatego to jest ta druga myśl, którą wam zostawiam dzisiaj. To pytanie, czy Bóg Ojciec, nasz Tato, jest obecny w moim życiu, w mojej modlitwie, w moim patrzeniu na Kościół. Może dlatego wielu ludzi odchodzi od Boga, odchodzi od Kościoła, bo gdzieś tylko zobaczyli, Kościół kojarzy im się z jednym. Tu są nakazy, tu zakazy, muszę się codziennie modlić, rano, wieczorem, w niedzielę muszę przyjść do kościoła, w piątek mam nie jeść mięsa i tak dalej. A gdzieś zginęła ta pierwsza rzecz, że patrzę na tego, który mnie kocha. To jest takie niewymierne. To jest tak, jakby dziecko nie wiadomo jak chciało zaskarbić sobie miłość rodziców i tylko pracowało, pracowało. Mamo, czy już dobrze, czy to dobrze, czy jesteś ze mnie zadowolona?
Kochająca mama i kochający ojciec to przecież powiedzieli, ty nie musisz tyle robić, ty nie musisz dla nas nic robić, jesteś naszym dzieckiem, kochamy ciebie. A my czasami jesteśmy jak dzieci, może to mamy z naszych rodzin, może tak, ale Bóg pokazuje nam, Jezus Chrystus pokazuje nam coś innego. Ja nie muszę nie wiadomo jak się starać. Że pierwsza rzecz to jest to, że On mnie kocha. I właśnie, czy taki obraz jest gdzieś w moim życiu, w mojej modlitwie obecny? Więc te dwie myśli dzisiaj zostawiam wam na tych rekolekcjach. Pierwsza właśnie, czy Wielki Post przyczynił się i przyczynia do tego, że bardziej kocham tych, których Pan Bóg mi stawia obok mnie? Czy moje trudy, wysiłki wielkopostne przyczyniają się do tego, że bardziej kocham? I druga, czy nasz Tato w niebie, Bóg, Ojciec, jest obecny jakoś w moim życiu, w moim myśleniu? Czy myśląc o swojej wierze, swojej modlitwie, o Kościele, mam obraz Boga, który kocha mnie, można powiedzieć, do szaleństwa, bez względu na to, jak się zachowuję, co robię. Czy jednak we mnie jest to, że ja muszę zasłużyć? Muszę najpierw pracować, robić, walczyć nie wiadomo jak z grzechem. Te rzeczy też są ważne, to są jakby inne, to w domu też są pewne zasady, ale początek jest inny. Początek jest tego, że jest Ojciec, który nas kocha. Amen.